Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Polak Węgier. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku mieliśmy wojnę tutaj z Litwą, która oczywiście na szczęście nam się powiodła. Odbiliśmy się, towarzysze, po naszej ostatniej stracie, gdzie niestety nasz kochany generał Bartosz utracił Lwów, Bresl i inne tego typu prowincji.
Parę prowincji, prawda?
Ale na szczęście się już odkuliśmy i zdobyliśmy to, co miał mieć, no nawet jeszcze więcej, bo dobiliśmy się tu do zakonu liwońskiego. A w dzisiejszym odcineczku, towarzysze, właśnie myślę, że będziemy sobie atakować zakon liwoński, tylko zanim to, towarzysze, zrobimy, to po prostu poczekamy sobie, aż generał Bartosz sobie zreorganizuje wojska, no bo jednak musi tam troszkę poogarniać w ekonomii ogólnie.
Mhm, dokładnie. Mhm. Myślę, że potrzebujemy poniżej roku nawet, jeśli dobrze to zrobię.
To dobrze, to ja jestem w stanie poczekać. Nasza agresywna ekspansja jeszcze jakaś tam jest we Włoszech, ale już nie jest taka duża. Jak ostatnio.
Z tego co widzę, nawet w Brandenburgia upada, więc im szybciej wypowiemy tą wojnę, tym lepiej, bo to nawet ten sojusznik nie będzie problemem.
No właśnie.
Prowadzenie wojny na dwóch.
Tak w sumie sobie patrzę, że fajnie by było wypowiedzieć sobie wojnę Czechom, tylko wypowiemy ją w sposób taki, że wypowiemy ją jej sojusznikowi.
Dobrze. Coś się stało? Mhm.
I wtedy myślę,
A, rozumiem. No tak.
że to może fajnie pójść.
Którego sojusznika by pan wybrał?
Ale to na razie nie teraz. Ale jeżeli już miałbym wybierać, to bym wybrał sobie ten Sakso-Luksemburgię. To jest to takie koło Pomorza.
Mhm.
Takie...
Rozumiem.
A nie, to jest pod Lubeką, o, może tak to powiem.
Widzę, widzę.
I wtedy, towarzyszu, myślę, że... Znaczy, no, gdyby nie Austria, to myślę, żeby było fajnie. No ale Austria, więc no... Jest problem. Tutaj nie możemy powiedzieć wojny sojusznikom, to nic. Ja czekam sobie, generale, na to, aż wypowiesz wojenkę. W międzyczasie oczywiście szkoląc moje wojska na wyższy level.
Mhm.
Tutaj profesjonalizm już jest na ładnym poziomie, na poziomie 10. Na 10% mam to oczywiście na myśli.
No niestety mój profesjonalizm spadł po linii pochyłej. Mikołaj Kopernik, o proszę.
Do ilu? No to przyjemnie, jak Mikołaj Kopernik tam. O, jakiś punkt chyba pan ma.
Tak, tylko no muszę najpierw opłacić swoje wojsko i dopiero wtedy ruszę na niego.
Oczywiście, oczywiście. Że nawet legitymizacja jest na jakimś sensownym poziomie, jak tak patrzę w końcu 80, a nie 40.
Niestety mój władca miał dość niskie szacunki do tronu, więc zaczynałem z 40 jak pan, ale teraz też już jest lepiej.
Właśnie, no to mnie cieszy, że się udaje nam.
Że w Papal State są tutaj jakieś problemy u nich. Podoba mi się to zbytnio. No to spokojnie wywołamy sobie później. Chociaż tak, zwiększymy sobie na razie autonomię, żeby się nie męczyć z tym szczerze. No po co? A później oni się i tak przystosują i tak, więc mogę sobie później to zmniejszyć. Na razie nie mam potrzeby takiego zwiększania im. Nie mam pieniędzy. Już 10, ok. Tutaj mogę coś wziąć, Mołdawię. Mógłbym mi sportować niepodległość, ale nie chcę. Oni w sumie też nie chcą, więc to dobrze. Są wobec pana ufni. Widzę, że tutaj 70 tysięcy manpowera już jest, więc mogę sobie na spokojnie.
No, może pan się przygotowywać do wojny.
Już mogę, dobrze, to już sobie od ten wyłączę mój drill, moje szkolenia.
No właśnie o to mi chodzi.
No i już miesiąc, dwa i idę do pana. Generałowie wszyscy żyją, jeden ma nawet poziom drugi, bo się tutaj przy drillu się tu ulepszył, więc tym lepiej dla nas.
No dobrze. A nawet Brandenburgia nie odpowie. Wojna z samym zakonem liwońskim.
Widzę, że ona chyba z Czechami nawet ma, ale to nieważne.
Mhm, dokładnie.
A już do pana idę tam, no nie powinno być większego problemu.
Zajmuje cel naszej wojny, Kuldygę.
Z kim mamy jeszcze wojnę? Tylko zakon liwoński.
Tylko zakonem.
Dobrze. O, w ogóle Rygę pan ma jako wasala?
Mhm, tak udało mi się po ostatniej wojnie.
O. O, nie wiedziałem, myślałem, że pan sobie spisował tylko z Rygą. O, tu proszę.
Nie, uznałem, że Ryga będzie... O, reformacja.
Informacja już.
Mhm.
Faktycznie już jest protestantyzm. O, to ja sobie pójdę na tamte porciki może. No właśnie. Wrócimy. O, sobie będziemy to okupywać.
No, widzę jakieś siły liwońskie. 10 tysięcy dokładnie ich.
No sobie ostrzelamy, to sobie ostrzelamy. Buntownicy, ja coś u pana? Nie. W ogóle tutaj Moskwa 40 tysięcy idzie. O, ma wojnę z Danią chyba.
Mhm, widziałem.
O, widzę, że Ottomani nawet udało im się Krym tutaj zaanektować.
Prawda? Oj, oj.
Wbrew pozorom, proszę pana, to jest dobra informacja, bo możliwe, że będą mieli wojnę z Moskwą później.
Mam nadzieję właśnie, że wybuchnie wojna z Moskwą, byśmy wtedy ją wykorzystali.
Więc to by byłoby na pewno bardzo miłe.
Z tego co widzę, Litwa wprowadzi wojnę z Moskwą. Nawet zajęła prowincję.
O, a to ciekawe. O, już przejęliśmy, widzę tutaj sobie prowincję, to dobrze. Jakieś 10 tysięcy to sobie łazi armii. Jak ktoś przygotuje sobie jednostki awaryjne.
Pan może te 10 tysięcy w sumie zabić. Tam jest koło pana.
Tak, tylko czytałem pewien event.
Okej, okej.
No, czy to 10 tysięcy cały czas ucieka i nie mam tak naprawdę szans.
No i wraca też. <clears throat>
I jestem zablokowany przez fort. Nie wiem, który nawet.
A, przez forcik, okej. No to ja już go oblegam. Niedługo padnie na pewno.
Właśnie widzę.
I drugi też niedługo padnie.
A, już wiem, przez który. Legalia.
Przy okazji oddam ziemię Polsce wszystkie. Proszę tutaj, tutaj. I niedługo to wszystko popada na pewno. 70% już mamy tutaj.
Mhm. Nie widzę, dość długo trzymaj tak.
On się długo trzyma coś ten forcik. O, już jeden przejąłem, jeszcze drugi. Więc już chyba mogę, tak, już mogę tu przejść na te 1000. O i tamten też już, więc może pan atakować. No i mam nadzieję, o, pan nie ma generała tam.
Złapać. Nie ma, ojeju, on umarł.
Ale to nic, o i tak pan wygra.
Nie się.
I dostał pan generała od Mołdawii.
Znaczy i tak wygram. Ale cały czas był.
No tak, bo właśnie tak zauważyłem, że pan teraz nie ma generała. Jak pan...
Dobrze, niech się. O, nawet dobry dość.
No to widzę, że nawet fajny.
3, 4, 3, 1. Dobra, wygraliśmy już, widzę.
No jak ja jeszcze tutaj dobiję tą armię.
Mhm. A ja tutaj pomyślę,
Proszę bardzo. Jeden. I już się mogę wracać, myślę.
jak ten zakon tutaj. Wasal kolejny. Śmiesznie by było.
Kolejny wasal. No w sumie czemu nie?
W sumie łatwiej by mi było to w ten sposób anektować. Dłużej, ale na pewno by to trochę spieszyło. No to myślę, że zawasalizujemy kolejne państwo.
Okej.
Dobrze, wezmę też złoto.
No kurczę, w ogóle jak Aragon się odbił. Wcześniej on był taki malutki, a teraz się powiększył i to mocno widzę nawet.
Aragon.
I tak, nie wiem, czy mi się wydaje źle, ale chyba Savoy nawet zabrał coś od Francji.
A to prawda. No gdzie?
No tutaj Nevers? To chyba to jest to. Może mi się wydaje, ale mam wrażenie, że to chyba należało do Francji.
Jak pan myśli, powinienem przystępować do protestantów, czy pozostać przy katolicyzmie?
No, to w sumie już od pana zależy, tak szczerze, bo
Myślę, że pozostaniemy.
na początku by miał pan na pewno duże problemy.
No wiem, dlatego myślę, że pozostaniemy. Jednak mamy dość ciężkich sąsiadów dookoła granic.
No, też bym w sumie nawet został. O, nawet Austria by dołączyła do wojny przeciwko Wenecji, co ciekawe. Okej, ale na razie nie chcę.
Nie, nie, nie. Liwonia nie zostanie monarchią. Na pewno nie.
No na razie sobie wrócimy te armie i chyba sobie pójdę zaatakować Florencję jak na razie. No ona też ma z Francją sojusz, nie?
O, dobrze.
Właśnie, z kim ma Wenecja sojusz, to ciekawe, muszę to zobaczyć.
Gdzie jest ten
Z Florencją, tylko i z Francją. Mhm. A jako wielka potęga na którym jestem miejscu? Na czwartym. Kurczę, i ty jesteś na piątym, generale.
Idziemy w łeb w łeb.
<clears throat> To już coś znaczy, faktycznie.
Dokładnie.
No niestety to tak nie działa.
Niedługo kończy się era Discovery odkryć.
No właśnie widzę. Niedługo się będzie kończyła. <clears throat> Kogo bym mógł zaatakować? Mógłbym Sienę zaatakować. <clears throat> O właśnie, i bym sobie zaatakował i bym sobie zdobył kolejne terytorium. Więc sobie zrobimy siatkę szpiegowską. Tutaj mogę na... No sobie wezmę sobie, wymaksuję wielkościowe ID. I w sumie tutaj te innowacyjne też mogę dodać.
No, uda się. Dobrze.
Coś mówiłeś, majorze? Znaczy generale?
Nie, nie, po prostu rozbijałem bunt.
Czy mogę wziąć tutaj na rywala Moskwę? <clears throat>
Myślę, że tak. Nie udało mi się w żaden sposób niestety dogadać z Moskwianami, więc no
Właśnie dlatego się pytałem, bo mówiłeś, że coś tam chcieli sojusz, więc wolałem się dopytać.
próbowałem, ale nie chcą się niestety ze mną dogadać, więc rywal Moskwa jest jak najbardziej normalny.
Okej, no to dobrze. Tutaj może się przygotujemy na Aragon w sumie, żeby jakiś casus belli zrobić. No właśnie, Detrastamara to raczej sobie nie weźmiemy go, jeżeli chodzi o tron. Fajnie by było. Tutaj, no Unia z Aragonem. W ogóle ile Aragon ma wojska? Chciałem zobaczyć. Aragon. Gdzie on jest? Aragon ma 20 tysięcy wojska, więc czy by chciał wam ewentualnie później pomóc z Aragonem?
No, oczywiście.
Tutaj Sabaudia by chyba dołączyła tylko. Ale zaraz zobaczymy sobie zresztą. Tutaj z Austrii mogę wziąć tego dyplomatę. Savoy by dołączyło i co? Kaukazja. Ale Austria by też do nas dołączyła. To myślę, że moglibyśmy zrobić później wojenkę Aragonowi.
Bardzo miło.
Bo z Austrią myślę, że damy radę sobie tutaj. Myślę, że doślę sobie tutaj nawet te 18, co mamy. I widzę, że generał mi umarł, więc sobie też zrekrutuję nowego. O, no jakiś generał zawsze. W ogóle 800 dukatów już mam, jak to szybko leci. Jego złota. W Hoście i w Kosawie. Kosawie chyba. Tutaj 4, tutaj 9. No i plus wojsko oczywiście. Ale na razie czekamy sobie na oczywiście nasz Spy Network, żeby zrobić sobie jakieś klejmiki.
Mhm. Rozumiem.
No ale powiem i generalnie nie spodziewałem się, że Aragon się aż tak odbije. I nawet Francja trochę się wbiła w Hiszpanię.
Mhm, rozumiem.
Jak się spojrzysz. Portugalia też straciła jedną ziemię.
Już patrzę. Kolejny bunt, tym razem wileński.
Czy trzeba ci jakoś pomóc, generale?
Nie, nie trzeba.
Okej.
Ty sobie zwasalizowałeś Liwonię, tak?
Tak.
Okej.
Mam 4 wasali teraz, jeśli dobrze by policzyć.
Dobra. No faktycznie raz, nie, raz, nie, tak, cztery jeszcze Ryga.
Mhm.
Jeszcze Ryga faktycznie. Tutaj Spy Network zbudować to nie potrzebuję. Mogę coś zbudować fajnego. Kościół jakiś zbuduję tutaj. Dotąd sobie myślę dobuduję, bo te po 20 już nie będę budował. Tutaj się nie opłaca nic, tutaj też się nic nie opłaca budować. Tego tym bardziej mi się nie opłaca budować. Ale to mi się już opłaca akurat dobudować.
Kurczę.
Tych sailorów. Robić sobie jakieś kolejne stateczki. No, jakie mogę zrobić stateczki? Zrobię sobie na pewno te zwykłe transportowe, bo one mi będą najbardziej potrzebne.
Mhm, oczywiście.
Będę miał 15 stateczków. A, w sumie jeszcze tutaj mogę sobie zrobić jakieś stateczki, bo jeszcze mam tutaj te tereny. No właśnie, więc sobie tutaj trzymam i weźmiemy tutaj, zrobimy. O 20 dni dłużej, ale jednak zawsze coś. Będzie zawsze te 300 dni szybciej.
Mhm, rozumiemy.
A zaraz wypowiemy wojnę Aragonowi. Jeszcze tutaj troszkę punkcików potrzebujemy. Wezmę może na czwóreczkę generale, żeby tutaj przyspieszyć ten czas nic nie robienia.
Oczywiście. Dokładnie.
Dobra. No nie mogę się doczekać, że będzie wojna z Aragonem. Tak szczerze, i Austria nam pomoże.
Mhm, na pewno będzie to jedna z większych wojen, jakie dotąd toczyliśmy.
No, myślę, że tak. Nie licząc osmańskiej.
Poprzedni, dokładnie, chciałem to powiedzieć.
A jeszcze jeden miesiąc i robimy już Spy Network. O, chyba nawet Savoy walczy z kimś, więc możliwe, że nawet nie będzie trzeba wzywać Austrii. Ale to zaraz zobaczymy. O, fabrykujemy claimika, właśnie. Wypowiadamy wojnę i tak, tylko sam Savoy dołączy, ale Austria nie dołączy. Czy jesteś gotowy bić się z Savoyem?
Mhm, rozumiem. Tak.
Okej, to już cię wzywam tutaj. O, chwila, bo mam chyba jakąś technologię, ale to jest taka zwykła. Więc tak, bierzemy sobie ciebie i wypowiadamy wojenkę. O właśnie.
Mhm.
I już mkniemy sobie na tutaj. Idziemy sobie oczywiście na Neapol. Mam nadzieję, że się uda nam ta wojenka. A możemy jeszcze Austrię, a nie, Francję mogę wezwać? Dobrze widzę? Tak, mogę wezwać Francję, więc wzywam Francję też.
Bardzo dobrze.
To teraz już na pewno będzie w miarę sensownie to podbijać. No, wezmę sobie, wymienię tę armię, żeby tutaj nie ginęło tylu.
Mhm, rozumiem.
No właśnie, będzie przy okazji szybciej.
Dobrze. Ja też ruszam na południe. Kogo tu najbardziej miałbym bić?
Bardzo ładnie.
Sabaudię.
Sabaudię, tak.
Dobrze.
Widzę, że ona ma też jakąś wojnę z Milanem, więc też będzie osłabiona na pewno. A przy okazji Francja ci pomaga, więc...
Sabaudia Ferrara.
Francja ci też pomaga, pamiętaj o tym, więc no na pewno nie będziesz miał aż tylu trudności.
Mhm.
Do tego jeszcze Aragon jest oblegany przez Francję.
Będę oblegać Sabaudię.
Słucham? A, dobrze.
Będę oblegać Sabaudię, tam po prostu jedną z prowincji.
Oczywiście. Tutaj nie mamy żadnego legalnego tego, więc może pójdziemy sobie jakiś Royal Mariage. Tylko z kim? No z tobą na pewno sobie zrobię Royal Mariage. Generale.
Już się zgadzam oczywiście.
O, i mam właśnie żonę z Polski.
Cieszę się. Jak się nazywa?
Zaraz ci powiem. Nazywa się Anna Kotomiel. Jak to jest? Kotormanik. Anna Kotormanik.
No właśnie, jakaś Litwinka.
Ja sobie tu biję Sabaudię na moich terenach.
Biedny. Jakaś kultura polska, to nie wiem.
O, już widzę, że udało mi się zdobyć Neapol, więc idę dalej. I fajnie, podoba mi się to. Statki się już widzę zrobiły. O kurde, niestety uda, chociaż może się uda.
No ja tu za chwilę zdobędę Sabaudię.
Okej, bardzo ładnie. Widzę, że już tutaj ładnie wam idzie z Francją. Ja sobie zdobywam Neapol. Później możecie pójść sobie na Aragon. <clears throat>
Rozumiem.
Jak tam agresywna ekspansja nam idzie? No już zeszła prawie całkowicie.
Cóż, wyciągnę ile pieniążków się da z Sabaudii, nie zostawimy tam za dużo.
Okej. Ja zaraz spisuję sobie z Sabaudią, więc spokojnie. O, widzę, że tutaj atakują nam Francję, ale Francja wygrywa ładnie.
Nie, Francja sobie da radę z tego co...
No to dobrze, zaraz wam pomogę tam przy wagonie. Czy tam już całą Sabaudię udało wam się ten?
Nie, jeszcze no ja teraz właśnie stanąłem na drugim forcie.
A, dobrze, ja już mogę iść wam pomóc w sumie. Tutaj mnie bije Ferrara. Ona jest też w wojnie? Też jest w wojnie Ferrara. Tylko ona jest chyba wasalem. Nie wiem.
Ferrara jest właśnie też w tej wojnie. Chciałem najpierw do niej. No, skończyłem tutaj w
No ja sobie pójdę właśnie do Ferrary teraz. Wracam właśnie z moich podbojów neapolskich.
No rozumiem. Bo już Neapol zdobyty jest, tak dobrze widzę.
Dokładnie, calutki Neapol zdobyty jest, więc teraz idę sobie na Ferrarę podbić ją. O, przy okazji mam już kolejnego następcę.
Świetnie. Ciągłość rodu zachowana.
Dokładnie. <clears throat> Czyli oblegamy Ferrarę, calutkie pieniążki tam bierzemy. Ile tutaj jest? Na 11 dukatów, zawsze coś.
No, też tu widzę, że mało im zostało.
Widzę, że chyba nawet Austria, tak mam wrażenie, że ma jakąś wojnę z... albo miała przynajmniej z Savojem jakąś wojenkę.
Bardzo możliwe.
Powiedz generale, kiedy już tam dacie radę oblec w miarę większość rzeczy.
No 28% i Francja ma 50 prawie.
Okej, widzę właśnie, spojrzałem się. <clears throat> No, widzę, że Aragon tutaj też oblega francuskie ziemię, ale to myślę, że niedługo sobie poradzimy.
No już żąda ode mnie więcej ziem. No rozumiem oczywiście.
Ja to jedną armię mogę wam wysłać na pomoc, tylko jakbym mógł tu przejść. Tutaj.
Mam misję, by zwasalizować Litwę. Bo Litwa to jest taki...
Wasalizować Litwę byś chciał? No, w sumie.
Nie, dostałem misję na wasalizację Litwy i spojrzałem, jak wygląda Litwa i
W sumie czemu nie?
taki, co nie... To ma w ogóle sojuszników? To nawet sojuszników nie ma. Zdobyłem prowincję.
Okej.
Francja też.
Czy to zwiększyć? No większość to myślę, że już mogę pisować, tylko może przejdź generale sobie na te francuskie ziemię, żebyś później nie miał czegoś takiego, że nie masz przemarszu.
No oczywiście. Już idę. Dobrze, może pan spisować.
Okej, już zatrzymuję. I tutaj Savoy. Coś mogę wziąć? No w sumie mogę wziąć. Nie, nie będę brał tych ziem, bo to później będę miał, że rzeczy. Tutaj sobie anulujemy oczywiście wasala. Wyzwolimy sobie też Nerawę. Nie, na razie nie wyzwolimy. Usuniemy sobie te sojusze z Ottomanami, o, bardziej. Jakieś może tutaj wojenne reparacje. Wojenne reparacje. Widzę, żeby nie chcieli. Nie, no już nie będę brał tych wojennych reparacji. Nie opłaca mi się i tak. Wysyłam żądania. O właśnie. I co nam zostało jeszcze? Aragon i Neapol. Dobra, no to już możesz, myślę, generale iść na Neapol. Ale myślę, że to będzie w kolejnym odcineczku, bo będzie 20 minuta już odcineczka. Więc jak na razie dziękujemy Wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszamy do następnych odcineczków z Polak Węgier. Na razie, cześć!